Witajcie widzowie, z tej strony Opos Games, a dzisiaj gramy sobie znowu w Soul Knight. Jeżeli jesteś nowy na kanale, to łapkę w górę, subika, komentarz. Wbij na Discorda, link mam w opisie, wbij też na Instagrama, którego też macie w opisie, dajcie follow. I co, my już lecimy. Ogólnie na moim Discordzie znalazły się kanały od tak zwanego RP. Jeżeli ktoś nie wie, co to jest, to jest takie jakby wcielanie się w rolę. No nie umiem tego wytłumaczyć. Serwer się rozwija, jest coraz więcej osób, więc zapraszam serdecznie. A tymczasem sobie gramy oczywiście w co? Pewnie nie, ale mogę się mylić, aczkolwiek gramy w długo wyczekiwaną chyba tryb z bossami. Nie wiem, czy wyczekiwaliście, czy nie. Jeżeli nie, to trudno. Jeżeli tak, to właśnie teraz macie okazję obejrzeć. Więc zapraszam do oglądania. Dobra. Teraz pyk. Zapytacie się pewnie, po co mi ta zbroja. Aczkolwiek wziąłem ją, bo tak podobnież łatwiej się gra. A więc nie wiem. Zobaczymy. A skoro to tryb na bossie, to może się zbroja przydać faktycznie. Ogólnie jeszcze nigdy nie walczyłem przeciwko tej małpie, która jakaś dziwna, a ja jestem głupi, debilny, bo zwaliłem z siebie zbroję, a nie można jakby tej zbroi zakładać drugi raz, więc trochę przypał. Znaczy można, ale nie można założyć podczas bitwy, więc lipa. Ale Nunchaku mi pomaga, rozwalając pociski, więc S. Aj, proszę, proszę. Jest, dobra, nice. Pog, pog, pogers. Ja to muszę wygrać. Wskrzeszenie taktyczne. Dobra, chowamy się.
Dobra. Uff, lecimy. Pyk, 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 pyk i py... O nie, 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 nie pykło. Ała, ała, ała. Ała, zostawcie, ała, nie, nie bijcie, ała. Sorki, przepraszam, przepraszam za grzechy. I ostatnie uderzenie. Nie no, powiem wam, że ciężko. Strzelba. M1. No, możemy wziąć. Mikstura zdrowia, ale Nunchako też się przyda. Gule. Czekajcie, bo to są grubsze lasery, to ja wezmę. Kule się odbijają. Czy to mi się odbije? Nie. A czy to mi się odbije? Tak. W ogóle fajnie, bo po każdym cofnięciu się jakby mi... Holy shit. Oczywiście, że to bierę. Po każdym wejściu w portal mi jakby nie cofa, tylko odnawia życie tej zbroi, więc pokczamp, myślę. Jakiś goblin. Którego robię, jak chcę. On mnie atakuje. Jakieś kulki. O nie. Ała. Nie, nie bij, nie, nie bij, no psychopato. Ej, nie, nie, no ja go tak szybko porobię? Wiecie co? Nie, nie było tematu. Zepsułem totalnie, ale ok. Nie, dobra, to może teraz zagrajmy sobie robotem. Ale tym razem bez wzmacniacza. Tylko zbroją prototypową chyba sobie zagramy. Nie, jestem debilem. Dobra, ciul z tym też. Apokalipsa też jest takim słabym narzędziem. Został nam wzmacniacz i zbroja smoka. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. Oj, tak, tak. Patrzcie, co on ma. Dobra, to co? Została mi ostatnia szansa. Są po trzy szanse. Już jedną wykorzystałem. Znaczy dwie dzisiaj, ale mniejsza.
A co to robi tak? A. Ja jestem głupi, bo się pytam, co robi kusza. Dobra, uwaga. Nie, to z tym dymkiem śmiesznym będę się bił teraz. Bez sensu. Z tym kolosem brzydkim, zapchlonym. Dobra, to jest miejsce, w którym nic nie leci i nagle mi dostaje chłop. Dobra, uciekamy. Ej, nie, nie no, ja może go robię bez ściągania zbroi i bez tracenia HP. Ani swojego, ani tej zbroi. Nie. Musiałem już zdjąć, bo to trochę mało tego było. Nie portal, nie. Skrzynka. Cios pięścią? Co? Aha, nie chcę tego. Chciałbym wziąć tą miksturę i baterię, akumulator, o. Dobra. Szczerze, łatwo by było całkiem. Ale nie zmienia to faktu, że... Nie zmienia to faktu, że tak trochę słabo mi poszło. Tak czy siak. Co to jest? Strzelba beknięcia jakaś. Co to robi? Dobra. Strzelba beknięcia. I zbroja. Tańczącego smoka. O, kowal. Jest kowal, kowal, kowal. Ulepszamy sobie broń za 15. Jakiś panel dostałem śmieszny. Czy coś to tam było, nie wiem. A, to jest boss jaki kryształowy pewnie. Nie. To nie to małpa? O nie, ale to gówno roślinne. Dobra. Jest dobrze.
Tu mogę polegnąć. Kurde, co ona robi? No nie. Wstała stąd. Wiedziałem, że tu polegnę, ale dobra, odrodzenie czek chyba trzeba robić. Ajajaj. Ile tych kulek tu jest w tym momencie? Ajajaj. Nie, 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 na bank już umieram. Chyba że może swoim ultem. Dobra, nie, umieram, wiem to. Albo? Mogę to przeżyć, ale mogę też umrzeć. Szanse podzielne. Kurde. Było ciężej niż w tamtym, bo w tamtym miałem w ogóle chociaż jakieś szanse. Ale zaszłem już do trzeciego bossa chyba. Tak. Zaszłem do trzeciego bossa, więc jest moc chyba. Biorę to. To byłby grzech tego nie wziąć. Studnia życzeń. Zobaczymy. Zużyję tu. Tu wszystko, a ja i tak dostanę W sumie? To właśnie wydrobiłem, to jest nawet spoko ten pachołek, ale pałac. Co robi pałac? Nie. No to, bo pałac pałaszuje. I to jest króliczek. Nie, drzewiec, a on nie był w biomie zimowym? Pyk, pyk. Dobra, gońcie się.
Nie no, łazić chłop to zaczął w ogóle. Ja umarłem. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętaj o subskrypcji, łapce w górze, zajrzeniu do opisu, wbiciu na Discorda oraz na Instagrama. Ja się z wami żegnam. Cześć, hej, siemanko.